Umiłowane dziecko Boże, nie lękaj się ani nie zniechęcaj, bo Pan, Twój Bóg, jest z Tobą, dokądkolwiek idziesz. On widzi zmagania i wyzwania, przed którymi stoisz, ale chce, abyś wiedział, że On ma plan i cel dla Twojego życia. Nie poddawaj się i nie trać nadziei, ponieważ Bóg zachęca Cię do wysłuchania tego przesłania. Jeśli ufasz Bogu, polub to wideo. Możesz czuć się zagubiony lub niepewny swojej przyszłości, ale aniołowie są tutaj, aby przypomnieć Ci, że Bóg ma doskonały plan dla Twojego życia. On zna pragnienia Twojego serca i poprowadzi Cię właściwą drogą. Zaufaj Mu i Jego czasowi, bo On wie, co jest dla Ciebie najlepsze. Wpisz 1111, jeśli jesteś gotowy. Mogą istnieć sytuacje lub ludzie powodujący ból lub zamieszanie, ale aniołowie chcą, abyś wiedział, że Bóg ma kontrolę. Wzywają cię do porzucenia zmartwień i lęków, oddania ich Jemu. On zajmie się wszystkim i przyniesie rozwiązanie wykraczające poza twoją wyobraźnię. Nie ulegaj pokusie, by zbłądzić lub porzucić swoją wiarę. Bóg wzywa cię, abyś pozostał silny, stał mocno w swoich przekonaniach. On jest twoją skałą i twierdzą, nigdy cię nie opuści ani nie porzuci. Skieruj swój wzrok na Niego, a On poprowadzi cię do miejsca pokoju i bezpieczeństwa. Wpisz tak, aby potwierdzić. Pamiętaj, że Boże plany wobec ciebie są dobre i czeka cię świetlana przyszłość. Nie pozwól, by ktokolwiek lub cokolwiek zniechęciło cię do realizacji marzeń i podążania za Bożym planem dla twojego życia. Zaufaj Mu, bo On utoruje ci drogę. Posłuchaj dziś aniołów i zrozum, że Bóg kieruje tobą, abyś podążał ścieżką, którą dla ciebie wyznaczył. Będzie cię prowadził, chronił i obficie błogosławił. Zaufaj Jego miłości i Jego doskonałemu planowi dla twojego życia. Jesteś przez Niego wiecznie kochany i ceniony. Amen. Pamiętaj, że ufając Bogu, masz w sobie tę samą moc, która wskrzesiła Jezusa z martwych. Nie musisz pokonywać tej drogi samotnie ani polegać na własnych siłach. Nie musisz się forsować ani dążyć do celu bez końca. Nie musisz być kimś więcej, wiedzieć więcej, pracować więcej lub być silniejszym. Po prostu znajdź ukojenie w Bożej miłości, wiedząc, że Jego ogromna łaska jest dla ciebie więcej niż wystarczająca.
Umocniony Duchem Świętym żywego Boga, jesteś w stanie prowadzić nadprzyrodzone życie. Naszym zadaniem jest mieć wiarę w Boga, ponieważ to On czyni cuda. Uaktywnij w sobie dar wiary i bądź zdumiony tym, co Bóg może przez ciebie osiągnąć. Jeśli obecnie przeżywasz koszmar, bądź pewien, że nadejdzie czas, gdy będziesz świadkiem przywrócenia swoich marzeń. Pomimo poczucia przytłoczenia zniechęceniem, nie rezygnuj z tego, w co kiedyś wierzyłeś. Bóg złożył ci obietnicę, ale twoja podróż jeszcze się nie skończyła. Zaufaj Mu, On nigdy cię nie zawiedzie. W trakcie pisania tego tekstu ewoluujesz, aby potwierdzić, że jeśli wielokrotnie czułeś, że zawodzisz siebie lub innych, nie jesteś w tych chwilach sam. Łatwo jest popaść w rozczarowanie, niezadowolenie i zniechęcenie, a także poczuć się pozbawionym radości, pokoju i motywacji. Niektóre z naszych planów, prac, pasji i relacji mogły już osiągnąć swój kres i zakończyć swój bieg. Chcę Ci przypomnieć, że te ślepe zaułki są właśnie miejscem, w którym możemy być świadkami manifestowania się Bożej wierności, niezależnie od tego, z czym masz do czynienia w tym tygodniu. Pamiętaj, że Boża miłość jest dla Ciebie zawsze nowa, Jego cierpliwość jest obfita, Jego łaska jest głęboką studnią, a Jego wierność nieustannie działa w Twoim imieniu, nawet w nieoczekiwanych miejscach. Powiedz tak, aby ją otrzymać. Jedną rzeczą jest zrozumienie, że powinniśmy ufać Bogu, ale zupełnie innym wyzwaniem jest faktyczne wprowadzenie tego zaufania w życie. Możesz wiedzieć, że Bóg jest dobry, ale trzymanie się tej prawdy może być trudne, gdy wydaje się, że nic dobrego się nie dzieje. Możesz wiedzieć, że Bóg czyni dobro, ale może być trudno trzymać się tej prawdy, gdy doświadczasz bólu zdrady, zranienia, nieobecności lub wycofania. Możesz wiedzieć, że Bóg zaaranżuje wszystkie rzeczy dla twojego dobra i Jego chwały, ale może być trudno utrzymać tę wiarę, gdy wszystko wydaje się rozpadać. Chcę ci tylko przypomnieć, że jesteś w stanie przezwyciężyć wyzwania. Możesz chodzić wiarą, a nie wzrokiem. Możesz mieć pewność, że to, co dla ludzi wydaje się niemożliwe, jest możliwe z Bogiem. Zaufaj wierności tego, który złożył obietnicę. On jest po twojej stronie, towarzyszy ci swoim światłem, wolnym od jakiejkolwiek ciemności. Bóg nie skrywa żadnych mrocznych intencji.
Mam szczególną myśl dla tych, którzy doświadczyli bólu, zdrady lub rozczarowania ze strony innych lub sposobu, w jaki ostatnio potoczyło się ich życie. Być może zaufałeś, podjąłeś skok wiary z Bogiem, odważyłeś się kochać, odważyłeś się podjąć ryzyko, tylko po to, by odkryć, że sprawy nie potoczyły się zgodnie z oczekiwaniami. Jeśli czujesz się zniechęcony, rozczarowany i jesteś na skraju rezygnacji, przyjmuję do wiadomości rzeczywistość Twojego cierpienia i strat. Chcę Ci jednak przypomnieć, byś nie oddawał wrogowi więcej niż to, co zostało Ci odebrane. Chociaż nie możesz cofnąć przeszłości, miej wiarę, że Twój dobry i łaskawy Bóg może i przywróci połamane kawałki. Bóg jest cudotwórcą, a wszystkie Jego obietnice spełniły się w Chrystusie Jezusie. Nie jesteś pokonany, to nie jest koniec. Uczyń to, co Jezus zrobił dla ciebie, większym niż krzywdy wyrządzone ci przez innych. Zawsze jest nadzieja na jutro. Przyjmij Jego ogromną miłość w moim imieniu. Aby pozostać na właściwej ścieżce, musisz świadomie podjąć taką decyzję. Decyzja ta musi być podejmowana w każdej godzinie każdego dnia. W przeciwnym razie możesz zboczyć z kursu. Na twojej drodze pojawią się liczne wyzwania, które będą próbowały cię wykoleić, rozproszyć, rozczarować lub umniejszyć. Nie możesz pozwolić, by inni przeszkodzili ci w osiągnięciu celu. Aby wypełnić swój cel, musisz wytrwać w wierze. Zaufaj Bożemu przewodnictwu, zamiast polegać wyłącznie na tym, co widzisz, aby dotrzeć do celu. Pomimo oszustw wroga, trzymaj się Bożych obietnic. Nawet jeśli nie jesteś w stanie pojąć Bożych dróg, zachowaj zaufanie. Kiedy okoliczności wydają się przytłaczające, wybierz wiarę w Boga, zamiast poddawać się trudnej rzeczywistości. Ta podróż wymaga siły i odwagi, ale nie bój się, bo Bóg jest po twojej stronie. Obejrzyj ten film, aby być świadkiem cudów i otrzymać boskie błogosławieństwa poprzez modlitwę. Ta jednominutowa modlitwa, zakorzeniona w biblijnych naukach, wnosi do twojego życia bogactwo i obfitość. Jeśli jesteś uduchowioną i empatyczną osobą, która chce wywrzeć pozytywny wpływ na świat, to przesłanie jest najważniejsze. Po wysłuchaniu tej boskiej modlitwy uwolnisz się od klątwy ubóstwa i przywrócisz swoje połączenie z wszechświatem, umożliwiając ci manifestowanie obfitych błogosławieństw.
Nawet jeśli okazja wydaje się obiecująca, jeśli nie przynosi ci spokoju, powstrzymaj się od pójścia naprzód. I odwrotnie, nawet pozornie niemożliwe sytuacje można przezwyciężyć. Szanse są ułożone przeciwko nam wszystkim. Okoliczności mogą sugerować, że tak się nie stanie, ale jeśli zachowasz wewnętrzny spokój i podejmiesz skok wiary, gdy będziesz kultywować umiejętność słuchania szeptu i podążać za tym łagodnym głosem posłuszeństwa podszeptom, Bóg nie tylko poprowadzi cię dalej, ale także ochroni cię przed rzeczami, które mogłyby przynieść ci ból serca i ból. Rzeczywiście, jeśli chcesz, jestem zmuszony podnieść na duchu tych z was, którzy mogą czuć się niewidoczni, lekceważeni, zapomniani lub brani za pewnik. Rozumiem, jak trudne może być wytrwanie i wiara w Boga, gdy czujesz się niewidzialny, nieznany lub niedoceniony. Trudno jest wytrwać w obliczu nieustannego sprzeciwu, przeszkód lub odrzucenia. Co utrudnia chodzenie w wierze. Kiedy słyszysz szepty lub krzyki wroga, które mówią ci, abyś się poddał, wycofał lub poddał, trudno jest zachować nadzieję po tym, jak zostałeś zraniony, zdradzony, zawiedziony lub rozczarowany. Trudno jest wierzyć, że po potknięciu się, upadku, popełnieniu błędu lub porażce można znów powstać. Chcę jednak, abyś zdał sobie sprawę, że możesz pokonać wszystkie wyzwania dzięki Chrystusowi, który cię umacnia. Ten sam Duch, który wskrzesił Jezusa, mieszka w tobie. To nie koniec, nie jesteś pokonany, a Bóg cię nie opuścił. Chcę komuś przypomnieć, że Bóg czerpie z ciebie przyjemność, On cię nie tylko toleruje, ale naprawdę kocha. Kiedy doświadczamy bólu, zdrady, porzucenia lub odrzucenia, często trudno nam pojąć, że Bóg nas kocha. Możemy oczekiwać, że Bóg będzie działał jak ludzie, ale Bóg nie jest taki jak my. Jezus jest wierny i nie zna ciemności. Nigdy nas nie opuści, nawet jeśli popełnimy błędy lub nawalimy. Porażka nie jest końcem. Bóg cię nie opuścił, Jego cel nadal istnieje, On jest po twojej stronie i jest z tobą. Nie myl własnych myśli o sobie z myślami Boga o tobie. Nie mieszaj tego, co mówią o tobie inni, z tym, co powiedział o tobie Bóg. Jesteś kochany, wybrany i pożądany. Jesteś widziany, znany i ceniony. Przygotuj się, aby błyszczeć i być potwierdzonym.
Będziesz musiał walczyć o utrzymanie zaufania do Chrystusa. Twoja wiara zostanie poddana najcięższej próbie tuż przed przełomem. Zostaniesz zaskoczony przez coś, co wstrząśnie tobą do głębi. Strach, zwątpienie i negatywność będą cię bombardować jak nigdy dotąd. Możesz zacząć wątpić w siebie, kwestionować swoje intencje lub zastanawiać się, czy kiedykolwiek słyszałeś od Boga. Możesz poczuć chęć wycofania się na znajomy grunt lub pozostania tam, gdzie jesteś, myśląc, że podążanie za Bogiem powinno być łatwiejsze, jeśli naprawdę było to Jego przewodnictwo. Wróg jest nieustępliwy i wykorzysta każdego lub wszystko, by odebrać ci spokój, radość i odwagę. Musisz niezachwianie wpatrywać się w Jezusa. Trzymaj się Jego obietnic, jakby od tego zależało twoje życie. Następnie musisz wykonać skok wiary, aby uświadomić sobie, że to Bóg prowadził cię przez cały czas. Kiedy zdecydujesz się skupić i iść naprzód, bądź przygotowany na przeciwności. Przeciwnik nie chce, abyś realizował Boże obietnice dotyczące twojego życia lub wypełniał swój cel. Dlatego zrobi wszystko, by cię zniechęcić, rozproszyć, opóźnić, rozczarować lub zdezorientować. Będziesz musiał walczyć, aby kontrolować swoje myśli, chronić swoje serce i wzmacniać swojego ducha. Często bardziej kuszące jest poddanie się niż trwanie w wierze, nadziei i oczekiwaniu na przełom. Jest to znane jako walka wiary, ponieważ właśnie tym jest. Przeciwnik walczy nieuczciwie, sprawiając, że masz ochotę się poddać. To jest trudne. Jest nieuporządkowana. Jest wyczerpująca. Jest przygnębiająca. Jestem tu jednak po to, by przypomnieć ci, że ten, który jest w tobie, jest większy niż ten, który jest na świecie. Przeciwnik jest pokonanym wrogiem. Skieruj swój wzrok na Jezusa, który jest twórcą i udoskonalaczem twojej wiary. Wpisz 777, aby potwierdzić i podzielić się tą wiadomością z 5 osobami, które wierzą w Boga. To, co dziś odkryjesz, odmieni twoje życie. W jednej chwili zmagasz się z płaceniem rachunków i jesteś przytłoczony troskami finansowymi, a w następnej bez wysiłku czerpiesz bogactwo. Co powoduje tę transformacyjną zmianę w życiu ludzi? Jest to znane jako genetyczny kod bogactwa.
Gdy go aktywujesz, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Możesz aktywować swój genetyczny kod bogactwa już dziś. Najlepiej aktywować ten kod teraz, gdy ta strona jest jeszcze aktywna. Kliknij link w moim komentarzu, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa. Czasami musimy się zatrzymać i zaufać Pańskiemu wybawieniu. Po wyczerpaniu wszystkich wysiłków, zbadaniu każdej drogi, szukaniu wskazówek i żarliwej modlitwie, możemy po prostu potrzebować przerwy i pozwolić Bogu interweniować bez nadmiernego zastanawiania się. Wielokrotne omawianie danej kwestii nie przyniesie przełomu. Martwienie się w nieskończoność też go nie rozwiąże. Być może powierzenie tego Bogu i odpuszczenie jest właściwym krokiem. Możesz zaufać, że Bóg jest dobry, wspierający i troskliwy. Uwierz, że On może stworzyć rozwiązania tam, gdzie wydaje się, że ich nie ma, naprawić relacje, uzdrowić ciała, przynieść pokój niespokojnym umysłom i przekształcić smutek w radość. Odpocznij w Jego miłości i dobroci, poddaj się Bogu i znajdź spokój we śnie. Aby pozostać na właściwej ścieżce, musisz zdecydować się na konsekwentne podążanie nią. Musisz podejmować te decyzje w każdej godzinie każdego dnia. W przeciwnym razie możesz zboczyć z kursu. Liczne czynniki rozpraszające będą próbowały sprowadzić cię na manowce, ale musisz postanowić, że nie pozwolisz im udaremnić twojego przeznaczenia. Tocz bitwę wiary, aby wypełnić swój cel. Aby dotrzeć do celu, który zaplanował dla ciebie Bóg, musisz polegać na wierze, a nie na tym, co widzisz. Niezbędne jest trzymanie się Bożych obietnic w obliczu oszustw wroga. Zaufaj Bogu nawet wtedy, gdy Jego obecność nie jest widoczna i miej wiarę, gdy okoliczności wydają się zniechęcające. Ta podróż wymaga odwagi i siły, ale nie bój się, bo Bóg jest po twojej stronie, taj. Mam w sobie wiarę, by to potwierdzić. Często pragniemy wiary, ale stronimy od sytuacji, które ją testują. Chociaż chcemy ufać Bogu, zmagamy się z okolicznościami, w których zaufanie do Niego jest jedyną opcją. Szukamy głębokiej więzi z Bogiem bez znoszenia trudności, ale to właśnie poprzez cierpienie zbliżamy się do Niego.
Być może to właśnie w naszych zmaganiach i niepewności naprawdę spotykamy Boga. Choć możemy doświadczać Jego obecności na szczytach gór, to właśnie w dolinach spotykamy Go naprawdę. Znoszenie cierpienia u boku Boga wzmacnia naszą więź z Nim. Pamiętaj, że ta próba jest tymczasowa, a po jej zakończeniu twoja wiara stanie się silniejsza. Chodzenie wiarą może wydawać się atrakcyjne, ale prawdziwym wyzwaniem jest przyjęcie jej pośród widocznych przeszkód i wyzwań. Wierząc w nadprzyrodzone przełomy, musisz pokonywać naturalne przeszkody. Zaufaj, że Bóg może otworzyć drzwi, których nikt nie może zamknąć. Napotykasz na swojej drodze zamknięte drzwi. Nawet gdy masz nadzieję na awans od Boga, jesteś świadkiem, jak inni awansują wokół ciebie. Mimo że wiernie siejesz i wierzysz we wzrost, widzisz tylko upadek. Chociaż wierzysz w Bożą zdolność do czynienia niezwykle obficie ponad wszystko, co możesz sobie wyobrazić, rzeczywistość wydaje się mniej obiecująca. Bitwa polega na tym, co postrzegasz swoimi oczami. Wiara opiera się na zaufaniu, a nie na zrozumieniu. Skup swój wzrok na Jezusie, zachowaj wiarę, unikaj rozproszeń i skup się na górze. Dziedziczenie wymaga zarówno wiary, jak i cierpliwości. Wierna obietnica tego, który Cię zapewnił. Uwielbiam Cię, Panie. Subskrybuj nasz kanał, jeśli masz wiarę w Boga, aby wypełnić swoje powołanie. Przestań skupiać się na powołaniach innych, aby być posłusznym Bożej woli dla swojego życia. Nie możesz pozwolić Duchowi Świętemu działać w twoim sercu, gdy jesteś zajęty osądzaniem innych. Słuchanie opinii innych przeszkadza ci w wyraźnym słyszeniu głosu Boga. Nie możesz realizować woli Bożej, jeśli często ulegasz własnym pragnieniom. Nasze pragnienie aprobaty, potwierdzenia lub akceptacji ze strony innych często prowadzi nas do przeoczenia Bożego celu dla naszego życia. Nie lekceważ tego, do czego Bóg cię powołał, tylko dlatego, że różni się to od powołania innych. Nie poddawaj się tylko dlatego, że postęp wydaje się powolny. Bóg, który nas powołuje, zasługuje na nasze pełne zaangażowanie we wspieranie innych w podejmowaniu skoku wiary. Wiesz, że musisz działać, ale przeszkody sparaliżowały cię strachem z powodu niepewności. Aby wypełnić Boże powołanie, przedkładaj zaufanie do tego, co wiesz o Bogu.
Nad niepewność co do przyszłości. Wiara opiera się na zaufaniu, a nie na pełnym zrozumieniu. Być może nie zawsze rozumiesz Boże drogi lub czas, ale zawsze możesz ufać w Jego wierność. Zejście z Bożej ścieżki jest trudniejsze, niż ci się wydaje. Nawet jeśli nieco zboczysz z kursu, Boża moc może cię z niego wyprowadzić. Zachowaj spokój i zrób krok, by rozeznać Bożą wolę. Jestem optymistą, że jesteś gotowy na poznanie potężnej techniki manifestacji obfitości finansowej. Przekształca ona Twoje przekonania na temat rzeczywistości na najgłębszym poziomie podświadomości. Naprawdę zmieniła moje życie. Zachęcam Cię, abyś szczerze spróbował. Kliknij link w naszej biografii, aby sprawdzić, czy to może zadziałać również dla Ciebie. Ważne jest, aby pamiętać, że życie jest ulotne. Mamy tylko jedną szansę po tej stronie wieczności. Nie zmarnuj tego roku. Poszukiwanie potwierdzenia od tych, którzy nie są zgodni z Twoim celem lub przyszłością, jest daremne. Unikaj marnowania czasu na rzeczy, które nie będą miały znaczenia za rok, nie mówiąc już o wieczności. Nie wycofuj się, nie powstrzymuj ani nie zawracaj tylko dlatego, że bliskie ci osoby postanowiły się poddać, ustatkować lub zmienić kurs. Nie oczekuj, że inni w pełni zrozumieją twoje powołanie. Zostało ono nadane tobie, a nie imienia. Pozostań wytrwały do końca, skupiając swój wzrok na Jezusie i przypominając sobie, że ostatecznie jesteśmy odpowiedzialni tylko przed Nim. Ten, który cię powołał, będzie cię strzegł, ten, który obiecał, jest wierny. Dziś Bóg mówi ci: pojawią się możliwości pracy, ciała zostaną uzdrowione, czeki i listy akceptacyjne zostaną odebrane, relacje zostaną naprawione, a ty osiągniesz doskonałe wyniki we wszystkich egzaminach końcowych. W tej chwili wróżę ci sukces i błogosławieństwo. Zaufaj, że pozostanie wiernym sobie wymaga słuchania Pana i podążania za Jego wskazówkami. Łatwo jest ulec normom społecznym lub akceptacji. Ale prawdziwe szczęście i spełnienie wynikają z życia zgodnego z Bożym planem. Ważne jest, aby pamiętać, że Boży plan dla Twojego życia przewyższa Twoje własne wyobrażenia. Zaufaj Mu i uwierz, że poprowadzi Cię właściwą drogą.
Kiedy napotykasz trudne decyzje, niepewność lub wizję, szukaj Jego przewodnictwa poprzez modlitwę. On da ci odpowiedzi, których szukasz i upoważni cię do działania zgodnie z nimi. Jeśli taka jest wola Boża, błogosławieństwa przeznaczone dla ciebie zawsze do ciebie dotrą. Dlatego nie jest konieczne nadmierne analizowanie lub kwestionowanie wydarzeń w twoim życiu. Każda okoliczność, którą napotykasz, ma określony czas i cel. Pielęgnując swoją wiarę, zyskasz zaufanie do naturalnego biegu i kierunku swojego życia. Przyjmij pokorę, uznając, że nieustannie ewoluujesz, a Bóg zawsze wspiera cię we wszystkich okolicznościach.